Witam w kolejnym odcinku na moim kanale z cyklu Autokrytyk motoryzacyjnie. Pozdrawiam wszystkich widzów, subskrybentów. Dzisiaj taki odcinek, yy, kontynuacja cyklu odnośnie samochodów używanych, opinii, zalet, wad, usterek, czyli tym razem będzie opowiem co nieco o Oplu Astrze piątej generacji, czyli tak zwanej Astrze K. Samochód był zaprezentowany, produkowany od dwa tysiące piętnastego roku w fabrykach w Gliwicach, w Ellesmere Port oraz w Szanghaju. Także tutaj co do wymiarów samochodu w stosunku do poprzednika, samochód urósł. Tutaj rozmiary tego samochodu to w długość czterysta trzydzieści siedem centymetrów, szerokość sto osiemdziesiąt jeden i wysokość sto czterdzieści osiem i pół centymetra. Także tutaj yy, pojemność bagażnika także się zmieniła. Pojemność bagażnika to trzysta dziesięć litrów w hatchbacku poprzez pięćset czterdzieści w nadwoziu typu kombi. Samochód był oferowany w kilku wersjach wyposażenia, między innymi Essentia, Enjoy, Dynamic, Elite. Po liftingu od dwa tysiące dziewiętnastego roku doszły kolejne poziomy wyposażenia, takie jak Edition, Elegance, Ultimate, G S Line czy wersja specjalna na sto dwadzieścia lat. Co można powiedzieć o samym samochodzie? Tutaj wyposażenie standardowo jest dosyć bogate. Klimatyzacja manualna, elektryczne sterowane szyb, lusterek, wspomaganie kierownicy, asystenci, aktywne wspomaganie kierownicy, A B S, E S P, światła do jazdy dziennej w technologii L E D. W bogatszych wersjach wyposażenia dodatkowe systemy wspomagające jazdę, czyli system utrzymania pasa ruchu, system bezkluczykowy, system rozpoznawania znaków drogowych i tak dalej, i tak dalej. Samochód był oferowany tak naprawdę z wieloma silnikami, zarówno benzynowymi, jak i diesla. Tutaj silniki benzynowe to przede wszystkim silniki jeden zero turbo o mocy dziewięćdziesiąt sto pięć koni, jeden dwa turbo po liftingu sto dziesięć, sto trzydzieści, sto czterdzieści pięć koni, jeden cztery turbo o mocy stu czterdziestu pięciu koni, jeden cztery stukonny silnik, jeden cztery turbo o mocy stu dwudziestu pięciu i stu pięćdziesięciu koni oraz jeden sześć turbo dwustukonny. Silniki diesla to przede wszystkim silniki jeden pięć diesel sto pięć sto dwadzieścia dwa koni oraz znane silniki jeden sześć C D T I w wersjach od dziewięćdziesięciu pięciu poprzez sto dziesięć, yy, poprzez sto trzydzieści sześć koni, aż do wersji biturbo sto pięćdziesiąt i sto sześćdziesiąt koni. Także każdy znajdzie, każdy znajdzie coś dla siebie w gamie silnikowej. Co do awaryjności, jest ona średnia, koszty eksploatacji są raczej niskie, w miarę przeciętne. Ceny rynkowe samochodów zaczynają się od, już od około trzydziestu tysięcy, w zależności od rocznika, od, od wyposażenia samochodu. Tak naprawdę samochód dużo się zmienił w porównaniu do swojego poprzednika, czyli Astry J. Prowadzi się znacznie lepiej. Samochód w prowadzeniu jest znacznie lżejszy. Co do przestronności, niestety tutaj Opel Astra raczej nie jest przestronnym kompaktem. Przeklasyfikuje się raczej w przeciętnej, w średniej powiedzmy. Na pewno są możliwości duże konfiguracji auta, czyli najtańsze wersje od najdroższych będą się znacząco różnić zarówno w wyglądzie, jak i, jak i we wnętrzu przede wszystkim. Na pewno doszły nowinki techniczne, wyższe zaawansowanie, adaptacyjne reflektory L E D. Także tutaj w razie uszkodzenia musimy wymieniać cały reflektor, co niestety podnosi koszty naprawy do kilku tysięcy złotych. Co do usterkowości, powinniśmy zwrócić uwagę na zawieszenie. Po większych przebiegach dochodzą już częste stuki. Co do wyboru silnika benzynowego, raczej polecam silniki jeden cztery turbo, jak i wolnossący. Możemy tutaj zainstalować instalację gazową w przypadku wolnossącego, w przypadku jednostek turbo. Tutaj wtrysk bezpośredni niestety trochę komplikuje nam możliwość zainstalowania instalacji gazowej. Co do diesli, no tutaj problem, jak wiadomo, przy większych przebiegach, czyli turbosprężarka, czujniki, filtr cząstek stałych, rozrząd na łańcuchu, który także powinniśmy wymieniać przy większym przebiegu, bardziej skomplikowane jednostki, wtryskiwacze, czyli wtryskiwacze powiedzmy wysokociśnieniowe. Przy większych przebiegach także będzie to wymagać uwagi serwisowania. Po liftingu auto się zmieniło, dostało silniki koncernu P S A, trzycylindrowe, Są to jednostki, tu są rozbieżne informacje, niektórzy mówią, że są to Citroen, Citroen Peugeota jednostki, niektórzy mówią, że jest to przekonstruowane, są to jednostki przez Opla autorskie, także tutaj yy, są tu uwagi podzielone. Co do typowych usterek, yy, na pewno musimy zwrócić uwagę na kosztowne, kosztowny serwis silników diesla. Yy, Musimy zwrócić uwagę także na zawieszenie, dosyć szybko ulega ono wyeksploatowaniu. Częste mogą występować jakieś awarie elektroniczne, powiedzmy w postaci komunikatów o błędach. Także problemy z multimediami, z nawigacją, z radiem. Te auta są jeszcze dosyć młode, także takich awarii, powiedzmy, które nam powodują, że nie możemy dalej jechać, jest mało, ale w przypadku większych przebiegów także powinniśmy zwrócić uwagę choćby na taką rzecz jak rozrząd w silnikach diesla czy w silnikach benzynowych, nawet opartych na łańcuchu rozrządu. Co do jednostek trzycylindrowych jeden zero turbo, tutaj też jedne zdania są podzielone, charakterystyczny dźwięk silnika, rozwijanie mocy. Jeżeli ktoś szuka mniej usterkowych silników, to raczej powinien wybrać silnik jeden cztery, czy wolnossący, czy turbo czterocylindrowy. Po liftingu już niestety wszystkie silniki są trzycylindrowe, także tutaj nic już, nic już nie, do, nie wybierzemy. Na pewno auto się charakteryzuje tym, że ma dosyć ciekawą sylwetkę, nowoczesną, także jeżeli ktoś szuka auta z ciekawą sylwetką, z dosyć dobrym wyposażeniem, w przystępnej cenie, powinien się zdecydować na, na Opla Astrę właśnie serii K. Dosyć tania eksploatacja, powiedzmy, czy względnie tania, także powoduje dostępność części serwisów, że ten samochód jest dosyć częstym gościem na naszych drogach. Także to by było na tyle w tym odcinku o samochodach używanych. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam wszystkich widzów, subskrybentów. Do usłyszenia, do następnego odcinka.